Od dawna zbierałem się na nagranie tego filmu, ponieważ zanim jeszcze kupiłem Teslę, to mówiłem Wam, że kilka rzeczy mi w Tesli brakuje. Coś, co według mnie jest no, karygodne, to jest brak funkcji kickdown. Jeśli jedziemy w trybie chill, to w żaden sposób nie możemy zrobić, żeby mieć natychmiast pełną moc. Ale na szczęście są urządzenia, tak jak tutaj pożyczono od mojego kolegi Commander, czyli S X Y Buttons, które jest w stanie zaradzić tego typu problemom. Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist kropka p l i E V Repair Garage, sieć serwisów oraz sklep z akcesoriami do samochodów elektrycznych. Kody rabatowe w opisie. Oraz może bardzo ułatwić korzystanie z Tesli, ponieważ mamy do tego komplet takich przycisków. Tutaj u naszego partnera, czyli E V Repair Garage, macie komplet z sześcioma takimi przyciskami i każdy przycisk można sobie zaprogramować. I to jak się programuje? Mamy krótkie przyciśnięcie, długie przyciśnięcie i dwuklik. Czyli jak kupimy sześć przycisków, to mamy osiemnaście funkcji. Można sobie to naprawdę dowolnie skonfigurować, w dowolnym miejscu poprzyklejać i rozwiązać wszelkie problemy czy wszelkie takie niedoskonałości braku przycisków w Tesli. Na przykład możemy sobie tutaj zaprogramować, że będzie nam się otwierał schowek i przykleimy to gdzieś w okolicy schowka. Możemy sobie to pochować za ekranem i tam sobie ustawić, żeby na przykład nam się zmienił bieg na wsteczny. Możemy sobie w końcu ustawić, że mają nam się przyciemnić czy właśnie rozjaśnić lusterka. Możemy sobie też przy-, ustawić, żeby na przykład nam się złożyły lusterka. Ja na przykład jak cofam w garażu, no czasami muszę złożyć sobie lusterko, mam tutaj dość ciasno, no i kurczę, trzeba przestawić bieg na P albo na drive, bo jadąc na wstecznym nie da się złożyć lusterek. A tak programujemy taki przycisk i już mamy to za sobą. Ja z tego typu rozwiązaniem przejechałem różnymi Teslami kilka tysięcy kilometrów, więc uważam, że to jest petarda rozwiązanie. To po szynie C A N po prostu wysyła informację do komputera tutaj, co ma się zadziać w naszym samochodzie. No funkcji jest tam bardzo, bardzo dużo. Za chwilę tutaj przejdę do aplikacji. Każdy może sobie przed zakupem zainstalować aplikację i popatrzeć, jak to wygląda. No niemniej jednak uważam, że są tutaj funkcje petarda. Możemy sobie zaprogramować tak, żeby nam się automatycznie włączał po iluś sekundach autopilot, gdy zmienimy pas ruchu, jak ktoś ma tego autopilota podstawowego. No petarda rozwiązanie. Możemy sobie ustawić, żeby nam tutaj na przykład Tesli trzy Highland zmieniały się kolory. Jedziemy normalnie, mamy zielony, możemy sobie ustawić na autopilocie, żeby świecił się niebieski. Możemy mieć ustawione tak, żeby połowa tutaj tego podświetlania migała, jak mamy kierunkowskaz w lewo, druga połowa po prawej, jak mamy w prawo. Oraz możemy ustawić, że jak zrobimy kickdown, to wtedy nam się zaświeci to na czerwono i wiemy, że jesteśmy w trybie normalnym, a nie w trybie chill. Także mnogość personalizacji, a to wszystko dzięki takiemu małemu urządzeniu, które się wpina tutaj, no w zasadzie tak jakby w O B D dwa. Bjorn to testował, jest masę filmów, jak to się montuje. Montuje się dość prosto, natomiast jak rozmawiałem z Bartkiem z E V Repair Garage, można u nich to zakupić i można u nich to zamontować, jak ktoś nie chce się w to bawić. Myślę, że montaż jest podobnie skomplikowany jak wymiana filtra. Jak ktoś wymieniał filtr Tesli, no to wie, że trzeba po prostu rozebrać kawałek tapicerki i dostać się do filtra, a tutaj trzeba rozebrać kawałek tapicerki i dostać się do O B D dwa. To pasuje do S-ki, do X-a, e, do Y, do trójeczki, natomiast no w każdym aucie to O B D dwa jest gdzie indziej, gdzie indziej to się montuje. O ile sam Commander jest taki sam, o tyle zestaw kabli jest inny i tutaj przy zakupie trzeba zawsze zaznaczyć, do jakiego samochodu potrzebujemy taki zestaw. Dodatkowo można dokupić sobie jeszcze coś takiego, co się nazywa Sexy Knob. Ja generalnie jestem z-, zwolennikiem prostych rozwiązań, czyli przycisków, ale można to zastąpić tego typu rozwiązaniem. Mamy tutaj trzy ekrany i mamy tutaj cztery przyciski i możemy sobie przechodzić i wtedy te przyciski wykonują to, co jest na tym ekranie, przy czym potem jeszcze można sobie tym kręcić. I próbowałem kiedyś w jakimś samochodzie, ktoś to miał używać. Ja nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań. To mi trochę przypomina E V sześć, tam też było tak, że jeden, e, przycisk czasami robił co innego, czasami co innego. Ja dużo bardziej wolę proste, programowalne przyciski, które można sobie dowolnie ustawić i zrobić to po swojemu. Także jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań. No i myślę, że tak ze względów bezpieczeństwa, tak jak komuś się skończyła gwarancja, to już każdy powinien to zakupić, a przed końcem gwarancji, no to się zastanowić, bo generalnie Tesla nie ma nic przeciwko temu, aczkolwiek jakbym jechał na serwis, to ja bym to osobiście, jakbym to miał zamontowane, to bym to osobiście wymontował. Natomiast no, każdy sobie odpowie na pytanie, kiedy to kupić, natomiast docelowo na pewno to będę miał i dowiecie się za jakiś czas, kiedy to zamontowałem, bo kurczę, naprawdę jest tutaj dużo, dużo rzeczy usprawnionych, poprawionych. Ja z tego, co korzystałem, jak jeździłem Teslą, która miała to zamontowane, no to właśnie automatyczne włączanie się autopilota. A teraz pokażę Wam aplikację, ona tu będzie nieaktywna, bo jestem niepołączony, natomiast mam tu połączenie jeszcze z samochodu, pod którym ostatnio to testowałem i możemy sobie tutaj ustawić bardzo dużo rzeczy. Możemy sobie cały ten ekran tu spersonalizować, czyli teraz tak, na pierwszym ekranie mamy rekuperację, czy jest sto procent i po dwadzieścia pięć procent można to zmieniać. Oczywiście można sobie to zaprogramować tutaj, jak można to również z ekranu telefonu, także albo na guziczku, albo na ekranie telefonu to robimy. Oczywiście wygodniej gdzieś sobie te guziczki poprzyklejać na kierownicy i w ten sposób na przykład zmieniać sobie rekuperację. Coś, czego w Tesli brakowało, jak łopatki do rekuperacji, można tutaj w ten sposób mieć, przy czym uwaga, Tesla dość wolno zmienia te poziomy rekuperacji, także jak zejdziemy z maksymalnego na minimalny, no to czasem przejedziemy kilkaset metrów, zanim to zacznie działać. Można sobie ustawić tutaj na przykład napięcie akumulatora, można sobie ustawić, ile przedni inwerter pobiera prądu, ile tylny inwerter pobiera prądu, no i dzięki temu będziemy wiedzieć, jak nasz napęd działa. Ja miałem okazję jeździć tym na śliskim, więc tak, z tego co zauważyłem, to Tesla najpierw bardzo hamuje tyłem, jak tył się poślizgnie, to zaczyna hamować przodem, a potem tak zmienia tutaj, w ten sposób zmienia rekuperację, żeby auto było sterowne i żeby maksymalnie hamowało. Mamy też informację o maksymalnym odzyskiwaniu, o maksymalnym rozpędzaniu, czyli ile do, do baterii może aktualnie pójść prądu, ile możemy z niej wyciągnąć. Możemy sobie tu ustawić temperatury, pozostałą pojemność. Mamy tutaj pojemność baterii, no i generalnie możemy sobie na dowolnym tym kafelku tutaj przycisnąć i możemy sobie tu wybrać. Popatrzcie, co tu jest. Możemy otworzyć, możemy otworzyć bagażnik, możemy ustawić przyspieszenia, możemy tu ustawić tryby, możemy ustawić rekuperację, możemy ustawić autopilota, prędkość tempomatu można sobie tutaj w ten sposób zmieniać. Plus pięć, plus jeden, no coś, co generalnie rob-, robimy pokrętłem, ale może guziczkiem będzie po prostu prościej. Możemy sobie tutaj media poustawiać, możemy u, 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 funkcję ładowania, otwor-, otwieranie portu. No jest tego tutaj co niemiara. Ustawianie świateł, ustawianie klimatyzacji. No naprawdę każdy sobie spersonalizuje w końcu auto tak, jak lubi. Mamy tutaj tryb drift. E, no generalnie zmiana biegów, zablokuj, odblokuj oraz inne, jak na pryk-, na przykład tryb torowy. Dziękuję, czyli błyśnięcie światłami awaryjnymi, tylko raz, błyśnięcie dwa razy, hamulec postojowy. No naprawdę petarda. Także radzę tu każdemu, kto ma okazję, niech sobie zainstaluje taką aplikację i zobaczy, jaka mnogość tutaj jest konfiguracji, ile można sobie to ustawić i to wszystko można sobie ustawić również na tych przyciskach, więc możemy mieć to w aplikacji, możemy mieć masę statystyk też z aplikacji. Właśnie jeszcze Wam statystyki pokażę, bo tutaj mamy ekran przycisków, a mamy jeszcze ekran statystyk. No i mamy tak, odjazdy, zasięg, poziom naładowania baterii, mamy z baterii potem bufory, pozostała pojemność, nierównowaga, czyli niezbalansowanie ogniw, ile prądu było naładowane na A C, ile na D C i masę tutaj kolejnych informacji, temperatur, no i na końcu moc. Przedni inwerter, tylny, maksymalne rozładowanie, całkowita moc. No, jak ktoś lubi tego typu statystyki, to ta aplikacja naprawdę będzie tutaj bardzo pomocna, bo no, mamy taką mnogość informacji, że aż żal by było z tego nie skorzystać. No potem mamy przyciski, więc tutaj sobie, tutaj sobie programujemy wszystkie sześć przycisków i na przyciskach możemy sobie tutaj, no w tym momencie chyba mi to nie zadziała, bo nie jestem połączony, bo akurat nie mam samochodu, który jest z tym. Natomiast tu możemy sobie na tych przyciskach wszystko to przekonfigurować. Potem mamy konfigurację Noba, czyli właśnie tego pokrętła, jakby ktoś chciał, oraz Stalks, czyli można tutaj sobie dokupić po prostu kierunkowskazy do modelu Highland albo dokupić sobie lewarek zmiany biegów i też można to do tego Commandera, do tego bezprzewodowo podłączyć. Jak te przyciski działają? Ja to rozbierałem już z ciekawości, tu jest C R dwadzieścia trzydzieści dwa, działa to po prostu na bateryjki i działa bezprzewodowo, także nie ma tutaj żadnego okablowania do tego. Jedyne, co trzeba podłączyć na stałe do auta, to jest Commander, A przyciski już sobie działają po sparowaniu. Bardzo to jest wszystko intuicyjne, bardzo proste. I tutaj też taka uwaga, nie wszyscy, sporo użytkowników to używa, nie wszyscy chcą się tym chwalić, no bo gdyby coś kiedyś się stało, no to Tesla może na to się krzywo patrzeć. Dostałem też informację taką oficjalną z Tesli, o którą bardzo długo zabiegałem, czy można to zamontować, czy nie, więc oni powiedzieli, że można, ale jeśli by to urządzenie wpłynęło jakoś negatywnie na samochód, coś by w samochodzie się stało i oni by doszli, że to wina tego urządzenia, no to wtedy na ten element, który zepsuliśmy przez to urządzenie, nie będzie gwarancji. Miałem okazję rozmawiać z kilkoma użytkownikami tego urządzenia i generalnie wszyscy są zadowoleni. Miałem okazję rozmawiać na temat tego urządzenia z kilkoma pracownikami i mówią, że to urządzenie jest bezpieczne. No, generalnie sygnały takie po O B D dwa no nie są w stanie jakoś tu zaszkodzić samochodowi. Myślę, że dużo więcej może nieświadomy użytkownik. No oraz rozmawiałem z Bartkiem z E V Repair Garage, on też no, potwierdził mi to, co myślę, że no, po prostu mamy dodatkowe ustawienia i urządzenie jest całkowicie bezpieczne. A, z ciekawostek można też podgrzać akumulator, coś co już dzisiaj nie jest tak konieczne, no bo Tesla doda wszystkie ładowarki do aplikacji, do nawigacji. Natomiast jak kiedyś nie było, no to, to to urządzenie też ratowało sytuację, żeby dało się szybciej na innych ładowarkach niż superchargery ładować. Także wszystko, czego w Tesli brakowało, ktoś mądry zrobił i wymyślił pod postacią takiego Commandera i możemy, możemy mieć to ogarnięte w inny sposób. Koszty nie są duże, jak patrzyłem ostatnio na E V Repair, to jest około półtora tysiąca złotych. Tutaj w opisie będziecie też mieć kod rabatowy, a myślę, że no nie jeden użytkownik Tesli pozna, jak fajnie tym się jeździ. Co dla mnie jest taką funkcją petarda, czego ja używałem, gdy jeździłem z tym rozwiązaniem tutaj kolegą Tesli. Więc tak, automatyczny kickdown, czyli jak dociśniemy powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent, włączy nam się z chill na standard. Bardzo fajne, daje taką pewność, rzadko z tego się korzysta, ale gdzieś wyprzedzamy, zobaczymy, że jest jakoś ciasno, nie zastanawiamy się, nie przełączamy trybów, tylko but w podłogę i auto dostaje mocy. Ta moc jest w taki płynny sposób rozwijana i wiemy, że gdzieś z jakiejś sytuacji, z opresji nas to może wyciągnąć. I potem możemy sobie ustawić, że ten tryb przewróci na chill, jak naciśniemy hamulec, albo jak całkowicie odpuścimy gaz. To też się wszystko tam ustawia. Wszystko prosto, łatwo, intuicyjnie. To uważam, że to jest petarda funkcja i to jest coś, co no, nie wiem, jakim sposobem nie ma kickdown. Ja uważam, że wszystkie samochody powinny mieć kickdown, bo to jest kwestia bezpieczeństwa i tu jest no, coś, co jest dla mnie priorytetowe. Druga bardzo fajna funkcja, automatyczne włączenie autopilota, gdy zmienimy pas. To jest też petarda, no bo tak to trzeba było ciągle klikać, a jak ktoś używa Tesli, to wie, że to klikanie w to kółeczko nie zawsze zadziała i to jest denerwujące, bo czasami klikniemy dwa razy i zamiast włączyć autopilota, to wyłącza nam aktywny tempomat, zaczyna hamować. No jest to denerwujące. Jak to działa tutaj z tym Commanderem, więc jeśli wszystko jest w porządku z pasami, jesteśmy na środku pasa, to działa to w stu procentach, natomiast jeśli no, gdzieś w międzyczasie zmienimy pas i na przykład jedziemy za blisko pobocza, no jakieś nie są spełnione warunki. Jeśli zajdzie taka sytuacja, że gdy klikniemy kółeczkiem, no to wtedy autopilot nam się nie włączy z jakiegoś powodu, czy zła widoczność, no coś jest nie tak po prostu z całym tutaj drogą, no to wtedy to nam nie zadziała. Czasami uda się zrobić nawet kilkaset kilometrów i ani raz nie musimy włączyć ręcznie autopilota, tylko co zmienimy pas, no to będzie nam się on ręcznie, będzie on się nam automatycznie włączał. A trzecia super funkcja to jest możliwość tutaj łatwej zmiany rekuperacji na zero. Przypomnę, że tutaj Tesla, jak się zrobi rekuperację na zero, przy-, przynajmniej w Highlandzie, jak ja to testowałem, jest w ten sposób zrobione, że wtedy zawsze hamuje klockami. I jak ja to wykorzystuję w naszej Kii, no zawsze jak dojeżdżam do domu, to przełączam na neutrala, żeby wysuszyć tarcze hamulcowe, szczególnie zimą, szczególnie po myjni, bo inaczej wszystko zardzewieje i będą problemy z hamulcami. A tak, dzięki temu urządzeniu wystarczy, że sobie przed dojazdem do domu ustawimy rekuperację na zero. Jak ja tam na przykład tutaj wracam, mam kilka progów przed dojazdem do domu, no i już problem z głowy. Kilka takich delikatnych przyhamowań, tarcze się zagrzeją, jak się zagrzeją, odparują i nic nam nie zardzewieje. Także to uważam, że jest bardzo fajna rzecz. Z takich jeszcze petarder rozwiązań jest tutaj prewencja kary za autopilota, czyli jak na przykład przy wyprzedzaniu jedziemy na autopilocie, przekroczymy sto czterdzieści na godzinę, no to żeby potem kolejny raz włączyć autopilota, musimy zjechać na parking, dać auto na park i dopiero możemy włączyć autopilota. Natomiast tutaj dzięki temu Commanderowi możemy sobie ustawić, żeby autopilot, jak dojdziemy do stu czterdziestu na godzinę, automatycznie się wyłączył i dzięki temu zapobiegniemy karze autopilota. Czyli nie trzeba będzie się zatrzymać, żeby można było dalej kontynuować najazdę na autopilocie. Jest jeszcze tutaj taka druga fajna funkcja, że jak obniżymy prędkość poniżej stu czterdziestu, to ten autopilot automatycznie się nam włączy. I bardzo fajna funkcja jest też, że możemy sobie tutaj troszkę spersonalizować te ambientowe oświetlenia. Czyli możemy sobie ustawić, że jak mamy tryb standardowy, to będzie nam się świecić na czerwono. Możemy sobie ustawić, że jak mamy migacz, to będzie nam migać tutaj połowa na zielono. Jak jedziemy na autopilocie, to też możemy mieć inny kolor. No i tak przynajmniej mamy takie informacje, co się dzieje. No bo tak to z samego tutaj ekranu wszystko się dowiedzieć nie zawsze jest tak łatwo, a tak jest to bardzo fajne. Fajne jest też, że każdy guziczek może mieć trzy funkcje. Nie musi oczywiście, możemy pod każdym, y, możemy mieć każdy guzik na jedną funkcję i wtedy on nawet działa troszkę szybciej. Jak są trzy funkcje, to jest takie opóźnienie, bo on czeka, czy przyciśniemy drugi raz, czeka, czy przytrzymamy, ale możemy ustawić tylko jedną funkcję i mieć na przykład tutaj, nie wiem, sześć takich przycisków i wtedy natychmiast to będzie działać, czyli przykładowo tu raz klikamy, tym przyciskiem otwiera nam się schowek. Mamy drugi przycisk przy lusterku, klikamy, składają nam się lusterka. Mamy czwarty, mamy trzeci i czwarty przycisk na przykład tu gdzieś na kierownicy. E, możemy sobie gdzieś go tu przylepić na kierownicy. Ja to wam teraz tak testowo przylepię. Dotykamy, mamy rekuperację większą, dotykamy drugi, mamy rekuperację mniejszą.
Można sobie dać pod ekranem, jak na przykład awaryjne tutaj są u góry dość niewygodnie, czasami chcemy gdzieś tam podziękować, czy na, czy na autostradzie, nie wiem, jest jakiś wypadek, szybko hamujemy, chcemy włączyć awaryjne, żeby ktoś nam nie wjechał przysłowiowo w tyłek, no to tak tutaj no to jest niewygodnie, bo trzeba patrzeć na drogę i jeszcze tutaj celować, no niewygodne, a tak można sobie na ekranie gdzieś tutaj na dole przycisk od awaryjnych ustawić, klikamy, klik i już, i po sprawie, i awaryjne są włączone, także naprawdę uważam, że to petarda rozwiązanie i każdy, kto ma Teslę, powinien się nad tym co najmniej zastanowić, a myślę, że nawet zakupić i poużywać. Dużo to będzie bezpieczniejsza jazda i dużo taka wygodniejsza. Coś, co gdzieś tam czasem niektórych użytkowników Tesli denerwuje, da się dzięki tego typu rozwiązaniom poprawić.
Partnerami odcinka byli Magmar Rent, zastępczy elektryk z O C Sprawcy. Sprawdź, czy elektromobilność jest dla Ciebie. Dobierz auto do swoich potrzeb. I V-Repair Garage, sieć serwisów oraz sklep z akcesoriami do samochodów elektrycznych. Kody rabatowe w opisie.
A jak zawsze na koniec dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.